Cześć kochani, słuchajcie, po wczorajszej transmisji dostałem od Was kilkanaście zapytań, na które wolę odpowiedzieć w formie wideo. Dotyczy się, dotyczą się oczywiście te zapytania odczytywania poprzednich wcieleń, Waszych poprzednich wcieleń. Słuchajcie, tak w skrócie, to jest taka usługa, chociaż nie lubię tego słowa, usługa odczytania Waszych poprzednich wcieleń, Waszej aury i dat związanych z dwa tysiące dwudziestym pierwszym rokiem, ważnych energetycznie dat. I w jaki sposób ja to dostarczam? Dostarczam to w formie nagrania M P trzy, które trwa najczęściej godzinę albo nawet troszeczkę więcej. I na tym nagraniu dostaniecie opis waszej aury, tak jak udaje mi się ją oczywiście odczytać, interpre-, interpretację tej waszej aury. Także dostaniecie daty, ważne daty na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, informacje o tym, które daty są ważne dla was energetycznie i dostaniecie odczyt waszych poprzednich wcieleń. Można odczytywać poprzednie wcielenia na różne sposoby. Jednym z najlepszych sposobów jest oczywiście korzystanie z regresingu i na przykład regresera, tak? Czyli współpraca z hipnotyzerem, który wprowadza was w stan hipnotyczny i cofacie się do poprzednich wcieleń i je odkrywacie. W obecnych czasach covidowych no jest to troszeczkę kłopotliwe, tak? Jest to trochę kłopotliwe, nie mówiąc już o tym, że kosztowne. Drugi, drugim sposobem jest to, że możecie się nauczyć regresji również sami i sami ją stosować i odkrywać swoje poprzednie wcielenia. Trzecim sposobem jest korzystanie z usług, kto się czymś takim zajmuje, kogoś, kto się czymś takim zajmuje, tak jak ja, i odczytuje wasze poprzednie wcielenia. Niektórzy z was mieli ich więcej, niektórzy z was mieli ich mniej. Miałem przypadek osoby, u której udało się wyczuć tylko dwa poprzednie wcielenia, męskie, żeńskie, i były osoby, u których udało mi się wyczuć na przykład osiemnaście, co jest kawał, kawałem roboty. Słuchajcie, takie coś, taki odczyt dostarczam wam w formie nagrania M P trzy, dobrze? Godzinę to trwa, albo godzinę z haczykiem, w zależności oczywiście też od ilości wcieleń, gdzie dostajecie ode mnie bardzo dużo detali na temat waszych poprzednich wcieleń, które udało mi się odczytać w stanie medytacji. Ponieważ jest to coś, co wymaga bardzo dużo jednak mimo wszystko pracy. Wchodzenia w medytację, robienia notatek, wchodzenia ponownie w medytację, robienia notatek, wchodzenia ponownie w stan medytacji, robienia notatek, a potem jeszcze wymaga to nagrania, takiego, żeby to było składne i można było dwadzieścia razy odsłuchiwać, no to jest to usługa, którą robię dosyć rzadko i w bardzo limitowanej formie, tak? Robię to góra dla trzech, czterech osób w ciągu miesiąca. Góra, bo po prostu nie dałbym rady inaczej. Ale no, rzuciłem taką ofertę przedświąteczną, że dla każdego z Was, kto zgłosi się przed świętami do mnie, Przygotuję coś takiego, taki odczyt poprzednich wcieleń za nie sto trzydzieści euro, tak jak to normalnie kosztuje u mnie sto trzydzieści sto pięćdziesiąt euro, tylko za osiemdziesiąt euro. Oczywiście trzeba będzie trochę poczekać, bo to nie jest, ta, nie jest coś, co można zrobić w pięć minut. To wymaga czasu, to wymaga atencji, to wymaga zaangażowania, to wymaga dużo, dużo pracy. To jest kilkanaście godzin pracy z reguły nad jednym takim odczytem. Także dostajecie ode mnie świąteczny, wręcz powiedziałbym w tym momencie prezent, bo dostajecie coś, co jest bardzo wartościowe, a jednocześnie dostajecie to prawie za darmo. Także osiemdziesiąt euro dla tych, którzy zgłoszą się przed dwudziestym czwartym, przed Wigilią, zgłoszą się do mnie, to daję taką ultra, ultra niską ofertę. Tak jak dla swoich naprawdę takich stałych, stałych klientów, ok? I powiem Wam szczerze, nie zdziwcie się, jak niektórym z Was również odmówię, dlatego że, no tak jak powiedziałem, w miesiącu czy tam w tygodniu, w tygodniu jestem w stanie może zrobić trzy takie odczyty, może cztery. No jeśli spadnie ich dwadzieścia, no to niestety albo będziecie musieli niektórzy z Was dłużej poczekać, albo przełożymy to na kiedyś indziej. W każdym razie zachęcam Was do czegoś takiego, żebyście sobie śmiało skorzystali, będziecie zadowoleni. To jest godzinne nagranie, Wasze poprzednie wcielenia opisane z różnymi szczegółami. Do tego wszystkiego ważne daty na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i odczyt aury. Ponadgodzinne z reguły nagranie. Dobrej jakości nagranie, które możecie odsłuchiwać dwadzieścia albo trzydzieści albo czterdzieści razy. Jaka jest korzyść z znania swoich poprzednich wcieleń? No to o tym też rozmawialiśmy już wielokrotnie. Poznanie swojego poprzedniego wcielenia często rzuca światło na to, co się dzieje w naszym obecnym życiu. Bywały przypadki, i to są przypadki wręcz książkowe, ludzi, którzy na przykład pozbywali się fobii, które mieli, których pochodzenie było nieznane, ale gdy poznali swoje poprzednie wcielenie, pewne rzeczy się jakby wyjaśniły w organizmie, wyjaśniły się w umyśle i fobie znikały, także były takie przypadki. Ma to znaczenie oczywiście terapeutyczne, na pewno ma znaczenie poznawcze. Czy są to wszystkie wcielenia wasze, zapytacie? No to odpowiem wam szczerze, że najprawdopodobniej nie. To jest to, co mi udaje się wyczuć. Mi, tak? Natomiast nie jest to na pewno cyfra, cyfra permanentna. Na przykład jeśli powiem, że moim zdaniem miałeś dziesięć poprzednich wcieleń, czy miałaś dziesięć poprzednich wcieleń, to nie jest to cyfra permanentna, dlatego że jeśli zajmiesz się regresją, to się może okazać, że dokopiesz się gdzieś w twojej podświadomości jeszcze dodatkowych innych wcieleń. No i oczywiście mówimy tylko tutaj o wcieleniach tych w formie ludzkiej. O tych tylko i wyłącznie tych świadomych wcieleniach w formie człowieczej. Także słuchajcie, do dwudziestego czwartego jest szansa na to, żebyście zabukowali sobie u mnie taką właśnie usługę odczytu waszych poprzednich wcieleń. Wszyscy, bezdyskusyjnie wszyscy, którzy otrzymali ode mnie coś takiego, byli tym zachwyceni.
I widzieli, jaki potężny, ogromny potencjał w tym drzemie. Wszyscy. Nie, na przestrzeni dziesięciu lat nie było przypadku kogoś, kto nie byłby z tego zadowolony. Ale zawsze może się trafić, prawda? No przecież to każdy z nas jest inny. Słuchajcie, zachęcam Was do czegoś takiego. Mam nadzieję, że to, to wideo wyjaśniło parę rzeczy. Śmiało skontaktujcie się ze mną. Jeśli zrobicie to przed świętami, to super zniżka ze stu trzydziestu na, na osiemdziesiąt euro. To jest prawie pięćdziesiąt procent, czterdzieści procent mniej. Tylko że trzeba będzie poczekać i taki odczyt, nagranie takie dostaniecie do, no, dopiero po świętach najwcześniej ode mnie, dlatego że to jednak mimo wszystko jest masa roboty. I ośmielę się powiedzieć, że jestem jedynym tak rzetelnym na rynku, który robi to w tak rzetelny sposób. Dobra? No. No to trzymajcie się, słuchajcie, nie wiem, czy jeszcze się spotkamy w formie live, czy cokolwiek przed świętami. Wiecie, że ze mną to różnie bywa, bo może mi na przykład coś nagle trzepnąć, po prostu wizja jakaś i będę musiał się z wami podzielić. Ale jakby co, to wesołych świąt i śmiało odzywajcie się do mnie o te poprzednie wcielenia, jeśli je chcecie oczywiście poznać. A ja wam bardzo chętnie w tym pomogę. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam was, papa. Do zobaczenia.